Witam w kolejnym moim filmie. Dziś na przykładzie mojego Audi A osiem pokażę Wam, jak zamontować kamerkę, czyli wideorejestrator. No nie będzie to akurat na temat Audi, ale innej firmy, ale pokażę Wam, jak to, jak to w Audi łatwo zamontować. Będzie to kamera firmy Mediatech M T czterdzieści sześćdziesiąt. Opinię na jej temat możecie sobie znaleźć w internecie, jak i również próbki z filmami, jakie ona nagrywa. Mi się to dość spodobało, że tak powiem, i postanowiłem sobie to zamontować. Także pokażę Wam, jak to można zrobić. W pudełku mamy dwa kable. Jeden do podłączenia pod gniazdo zapalniczki. No i to jest najszybszy i najprostszy sposób. Wystarczy sobie tylko gdzieś tam kabel na podszybiu podprowadzić, podłączyć do gniazda zapalniczki i kamera już będzie funkcjonować jak powinna. Ale ja akurat wybieram sobie trochę trudniejszą opcję. Jest tu też taki kabel, żeby bezpośrednio podłączyć do, do, do zasilania, czyli gdzieś tam do bezpieczników, czy, czy kostek przekaźników i tak dalej. No i ja właśnie ten sposób wybiorę, z tego względu, że mam tutaj za, przeważnie gniazdo zapalniczki wszystkie pozajmowane wiecznie, a to zaoszczędzę na tym trochę miejsca, także, także tu sobie podłączę. No i dobra, żeby nie przedłużać, to na razie chowamy, o tym będziemy mówić później. Całą tą kamerkę będę montował gdzieś tutaj na środku mniej więcej szyby u góry. No ale zacznę od podłączenia kabla do prądu, tak jak wspomniałem. W tym celu trzeba się udać na fotel pasażera, rozebrać tutaj pokrywę od bezpieczników i najlepiej też ściągnąć podłogę, bo tam są przekaźniki. Gdzieś tam może znajdziemy sobie jakiś prąd, który nam będzie odpowiadał. Także zabieram się za rozbieranie tego. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Trzeba odkręcić tutaj taką plastikową nakrętkę. Najlepiej wyciągnąć dywan, żeby było wygodniej. Tutaj jest jeszcze jeden. O! Ja go teraz może wyciągnę całkowicie z samochodu, żeby nam tu nic nie przeszkadzało. I wyciągamy sobie tę pokrywę z bezpiecznikami. W sumie nie wiem, czy tutaj znajdziemy to, co nas interesuje, choć powinniśmy. Tutaj jeszcze pod tą pokrywą z płyty, czy z czego to jest, są też przekaźniki, także tam też możemy znaleźć jakieś źródło prądu.
Powiem Wam teraz szczerze, że a w sumie z czystej ciekawości ściągnąłem tutaj tą płytkę, pod której są te przekaźniki i powiem szczerze, że tutaj będzie prościej bardziej podłączyć, bo widzę, że są tutaj normalne nakrętki, także można będzie odkręcić sobie, założyć właśnie takie oczko jak tutaj i te kable podłączyć. Bynajmniej stały plus, bo mierzyłem przed chwilą miernikiem i stały plus mam tutaj akurat w tym miejscu. Także tutaj sobie założę takie oczko, jak jest tutaj, podłączę kabel i stały plus będę miał podłączony. Za chwilę będę szukał plusa po zapłonie, żeby podłączyć drugi. No i pierwszy przewód mamy dla sprawdzenia. Zobaczcie, jest tutaj cały czas plus. Także pierwsze podłączenie mamy dobre. Teraz szukamy plusa po zapłonie. No i niewiele trzeba szukać dalej, bo po lewej stronie od tego przewodu, jak widać, mamy plus po zapłonie, bo przekręciłem właśnie w tym momencie kluczyk. Zobaczcie, jest, jest prąd na kluczyk i powinno być teraz zero. No i jak widać, nie mamy tutaj teraz prądu, także jak najbardziej możemy tutaj wykorzystać to jako plus po zapłonie, czyli według instrukcji producenta tej kamerki przewód czerwony z oznaczeniem A C C podać jako plus po zapłonie. No i pozostała nam najprostsza rzecz, do której nie potrzebujemy miernika ani nic, czyli podłączenie masy. Możecie to podpiąć w dowolne miejsce. Także można sobie tutaj też, jak już mamy wszystko to podłączone, gdzieś, gdzieś znaleźć śrubę, żeby, żeby po prostu była masa. Nie wiem, może tutaj sobie do tej śrubki to po prostu wkręcę, czy do tej. No to już jest naprawdę dowolne, ważne, żeby było przykręcone do masy, czyli do obudowy tak jakby auta, czy jak to można nazwać. Dowolne miejsce, jakie Wam się podoba. Tak, żeby Wam po prostu przewód pasował, żeby nie był za krótki, ani za długi. Także podłączcie ten ostatni czarny kabelek w dowolne miejsce do masy. Jak wcześniej pokazałem, nie wiem, czy to jest widoczne, podłączyłem sobie tutaj masę do tam do jednej śrubek, jednej ze śrubek trzymających tutaj chyba bodajże to jest od nawiewu powietrza na tył. Także tam podłączyłem. No i teraz możemy powoli, znaczy tak, no zanim to złożymy, pod, polecałbym podłączyć najpierw kamerę, żeby sprawdzić, czy to wszystko działa, żeby nie rozbierać później. Także podłączymy najpierw dla sprawdzenia kamerę.
Sama kamera wygląda tak, nie jest ona przyczepiana na przystawkę, tylko jest przyklejana do szyby. Także tak to mniej więcej wygląda, nie jest za duża. I najgorsze to, że nie wiem, czy teraz będziemy mogli sprawdzić, czy, czy ona działa poprawnie, czy coś nam się tu pojawi, bo nie ma ona wyświetlacza i nie będziemy widzieć, czy chodzi, czy się włącza. Bo możemy podejrzeć filmy oraz podgląd na żywo poprzez aplikację mobilną, której na tą chwilę nie mam zainstalowanej. No ale jeżeli będzie taka potrzeba, zaraz pójdę, zainstaluję. No i zobaczymy, czy to działa. Ale najpierw spróbuję podłączyć bez tego. No ale chyba, ale chyba nie muszę instalować aplikacji, żeby sprawdzić, czy działa, bo po przekręceniu zapłonu kamerka się uruchomiła, było słychać dźwięk uruchomienia, taki sam jak miałem w poprzedniej. Także myślę, że ona pracuje teraz poprawnie. Zresztą widać tutaj jakąś diodę, która miga na czerwono, a cały czas świeci na niebiesko, także myślę, że to jest właśnie nagrywanie włączone. Czyli dobra, na razie kamerę zostawiamy, przystępujemy do składania tutaj tego wszystkiego na dole. Tak samo jak żeśmy to rozebrali, tak samo musimy to złożyć z powrotem. Oczywiście ten kabel, który tutaj żeśmy zamontowali, trzeba sobie jakoś to ładnie ułożyć, żeby go niczym tam nie przycisnąć i wyprowadzić go gdzieś tędy do góry. Samo wyprowadzenie kabla, myślę, że tutaj gdzieś będzie najlepsza opcja. Że tak powiem, już trzeba przeprowadzić to we własnym zakresie, czy będzie Wam się chciało tutaj rozbierać tapicerkę, żeby to ładnie ten przewód schować, czy nie. Tak samo zamontowanie tej kamery tutaj w odpowiednie miejsce, które będziecie chcieli sobie to przykleić, no to już pozostawię dla Was, żebyście sami mogli sobie to zrobić, wybrać. Z tego względu, że, że no nie wiem, niektórym może nie będzie chciało się tutaj za dużo rozbierać, żeby po prostu odpowiednio to wszystko pochować, żeby to wyglądało. A niektórzy może będą chcieli ładnie schować, żeby to było niewidoczne. Także to jest kwestia już waszego wyboru. Ja tylko chciałem Wam pokazać podłączenie, jak to najprościej, najszybciej i najłatwiej znaleźć, podłączyć. Oczywiście, tak jak wspomniałem na samym początku, ta kamera ma wyjście też pod zapalniczkę, także to jest jeszcze szybszy sposób, który nie wymaga tutaj żadnego rozbierania i kombinowania, ale dla tych, którzy mają mało gniazdek zapalniczki albo chcą się pobawić, lubią pobawić, to można podłączyć tak jak ja to zrobiłem. Także myślę, że może komuś się to przyda, może nie.